Jesteśmy tutaj cały czas na torze Służewiec, gdzie są ogromne emocje, gdzie się dzieje bardzo wiele, a ze mną jest przedstawicielka Westminster Polska Iwona Dziobek. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Iwona, bardzo się cieszę, że Cię widzę, szczególnie w takim pięknym dniu, ważnym dniu i muszę Cię zapytać, jaka jest atmosfera u Was w zespole, bo wiem, jak mocno przywiązujecie się do Waszych koni.
No, przywiązanie do koni to jest jedna kwestia, druga to to, że w tym roku mamy no już mocno zaostrzony apetyt na te derby. Nigdy nie dane nam było odebrać błękitną wstęgę. Sama wiesz, jak było w zeszłym roku. Przegraliśmy o nos, więc w tym roku już bardzo mocno tutaj nastawiamy się na to, a może inaczej, no mamy nadzieję wielką, że, że, że w końcu nam się uda.
A powiedz mi proszę, jako firma, jako Westminster Polska, widzicie zmiany, które towarzyszycie nam, razem to robimy, razem dokonujemy tych zmian tu na torze Służewiec. Czy widzisz różnicę, będąc kolejny raz na gali Derby?
Szczerze mówiąc, w tym roku jestem wręcz zaskoczona, bo um, poziom organizacji pod takim kątem eventowym tutaj w mojej ocenie wzrasta z sezonu na sezon, natomiast dziś derby są wręcz zaskakujące i mamy tutaj pokaz mody i mamy parady. Pod względem jakby wizualnym wygląda to na tyle dobrze, że ja śmiem twierdzić, że to, to nie jest tak, że my się nie mamy czego wstydzić na arenie tutaj europejskiej, bo widziałam te imprezy i we Francji, i w Niemczech, i, i we Włoszech. Ja bym powiedziała, że jesteśmy w takim top trzy, spokojnie.
No właśnie o to chciałam Cię zapytać, bo pamiętam nasze rozmowy na samym początku, kiedy jeszcze aż tak bardzo nie byłaś zaangażowana w wyścigi konne i w ten sport. Teraz już jesteś obieży światem, już byłaś na kilku torach, widziałaś. Czy widzisz, że nasze, nasz tor właśnie odstaje, czy zbliżamy się do tej czołówki?
Jak mówię, nie rozpatrywałabym go, tego wszystkiego w takich kategoriach, że my jakoś odstajemy. Ja tak wcale nie uważam. Uważam, że jesteśmy równi i jak mówię, pod kątem eventowym z roku na rok jesteśmy coraz lepsi.
Czy też to miejsce jest dobrym miejscem, żeby tutaj filozofię firmy i markę Westminster pokazywać, patrząc na te pełne trybuny?
O tak, i to tylko nie naszej, nie, nie tylko mam tutaj na myśli naszą markę, również inne. No, umówmy się, w takie dni jak Derby, czy też Wielka Warszawska, na ten tor przychodzi od kilku do kilkunastu tysięcy ludzi, więc to są jedne z większych imprez sportowych organizowanych cyklicznie w Warszawie. Więc tutaj pole do manewru jest bardzo duże dla potencjalnych partnerów i sponsorów.
To powiedz teraz, czego Ci życzyć tuż przed gonitwą Westminster Derby.
No, błękitnej wstęgi.
Dziękuję za obejrzenie tego materiału i zachęcam, żeby obejrzeć więcej wszystkie wyścigi w Polsce na jednym kanale YouTube Toru Służewiec.